Witam w serii Szkółka Pancerna Grzankowskiego, czyli cyklu poradników do Tank Crew Clash of Prokhorovka. W drugiej części omówimy to, co jest konieczne, by w ogóle zacząć grać, czyli konfigurację symulatora oraz sterowania. I zobaczymy jedną szybką bitwę, żeby pokazać w praktyce to, czego dziś się nauczyliśmy. Warto to zrobić, ponieważ domyślne sterowanie jest zrobione w mojej ocenie w sposób nieprzemyślany i nie ułatwia nam gry. Ale na początek chciałbym podziękować za ciepłe przyjęcie serii i sporą aktywność w komentarzach pod pierwszą częścią, dzięki czemu wiem więcej o tym, czego od tej serii oczekujecie i co zrobić, by ten poradnik był dla Was bardziej przydatny. Chciałbym tę serię tworzyć razem z Wami, więc sekcja komentarzy jest Wasza i będzie miała wpływ na to, co będzie w następnych odcinkach. Dlatego zachęcam do podzielenia się opinią na temat poradnika w komentarzu. Napiszcie, czy taka forma poradnika Wam odpowiada, co Wam się podoba, a co Waszym zdaniem należy zmienić. Dziękuję za pozytywne komentarze, które dały mi sporo motywacji. Tyle tytułem wstępu. Zaczynajmy. Tank Crew, podobnie jak większość symulatorów, ma wiele opcji konfiguracji realizmu. W trybie single player możemy sobie skonfigurować od ustawień wręcz arcade'owych po najbardziej realistyczne. Najłatwiej zrobić to w trybie szybkiej bitwy. W prawym dolnym rogu mamy zakładkę realizmu. Po kliknięciu mamy trzy opcje. Dwa tryby domyślne, czyli zwykły i ekspert, oraz tryb własny, gdzie sami ustalamy stopień realizmu. Możemy włączyć i wyłączyć każdą opcję. Po najechaniu na nią pojawi się wyjaśnienie, co ta opcja zmieni w grze. Opcje realizmu dotyczą, jak widać, zarówno czołgów, jak i samolotów. Kolejną kwestią jest konfiguracja sterowania. Możemy sterować czołgiem za pomocą myszki i klawiatury, ale możemy wybrać też kontroler. Ja stosuję joystick do sterowania wieżą czołgu, przepustnicę do sterowania prędkością i orczyk do zakręcania. Oprócz tego stosuję track R do rozglądania się. Może wydawać się to trochę dziwne, w końcu to dokładnie takie same kontrolery jak do sterowania samolotami, ale moim zdaniem odczucia są bardziej zbliżone do sterowania prawdziwym czołgiem. A jako że imersja jest dla mnie ważniejsza niż skuteczność w grze, wybrałem taką opcję. Polecam spróbować, zwłaszcza że całkiem spora grupa fanów symulacji ma już taki zestaw. Aby zrobić to, na początek wchodzimy w ustawienia, a potem urządzenia sterujące i możemy sobie wybrać, w jaki sposób będziemy sterować wieżą. Domyślnie jest mysz, ale możemy wybrać też joystick. Później już czeka na skonfigurowanie poszczególnych przycisków.
Wiem, że poradniki dotyczące konfiguracji sterowania należą do najnudniejszych na świecie, ale musimy pozmieniać je tak, aby ustawienia były dla nas wygodne i łatwe do zapamiętania, a przede wszystkim umożliwiały wygodną zmianę jedną ręką, tak aby drugą swobodnie operować myszką, bądź też przypisać je do kontrolera. A nie jest to niestety mocna strona Tank Crew i sprawia wiele kłopotów początkującym. W tym celu wracamy do ustawień i wybieramy mapowanie. I na początek zakładka Tank Controls. Uruchom, zatrzymaj silnik. Domyślnie E. Zostawiłbym tak jak jest. Pierwszą rzeczą, którą warto zmienić, jest pojazd, przyspieszenie, hamulec oraz obrót. Jeżeli gramy na klawiaturze, wygodniej nam będzie zmienić na klawisze WSAD, przy czym musimy wiedzieć, że klawisz A przypisany jest też domyślnie do autopilota i jeżeli tego nie zmienimy, przy zakręcaniu w lewo czołg będzie nam wariował. To chyba było tu. Warto zmienić. Albo można wyłączyć, jeżeli nie korzystamy z tej opcji. Limit biegów zostawiłbym tak jak jest. Warto jednak pamiętać o tej opcji grając na klawiaturze. Ogranicza ona najwyższy bieg, jaki może wbić kierowca i ogranicza prędkość, przez co pozwala nam hamować silnikiem. W prawdziwym czołgu lepiej zwolnić przed ostrzejszym zakrętem, żeby nie pojechać dalej bez gąsienic, albo nie położyć go na bok. Otwieranie, zamykanie włazu. W ten sposób wychylamy się z czołgu. Warto z tej opcji korzystać, gdy nie jesteśmy w zasięgu broni przeciwnika. Lepiej zmienić. Zamykanie osłon peryskopów. Z tej funkcji korzystamy, gdy chcemy na przykład przejechać w strefie ostrzału z broni małokalibrowej lub wiemy, że za chwilę oberwiemy. Zabezpieczy to naszą załogę przed poranieniem odłamkami szkła. Ceną, jaką za to płacimy, jest taka, że jedyną osobą, która widzi, co się dzieje na zewnątrz, jest celowniczy przez swój celownik. Czyli krótko mówiąc, nasz czołg jest ślepy. To też przypisujemy według naszego uznania. Światła zewnętrzne, światła wewnętrzne. Tu przemieszczamy się między stanowiskami. Warto zmienić na wygodniejsze ustawienia. Kontrola wieży, trawers i elewacja. Zmieniamy, gdy chcemy sterować kontrolerem i wcześniej wybraliśmy, że sterujemy wieżą za pomocą joysticka. Tu przemieszczamy się po czołgu na zdefiniowane pozycje. O ile dobrze pamiętam, po kolei. Kierowca, dowódca, celowniczy, radiotelegrafista. Warto zdefiniować, jeżeli nie chcemy przeklikiwać stanowisk. Przyjęcie kontroli nad wieżą i widok przez celownik. Działa z pozycji celowniczego i oba musimy przycisnąć, gdy chcemy zacząć strzelać. Lepiej zamienić na takie, aby można było włączyć jedną ręką na klawiaturze lub przypisać do joysticka, jeżeli mamy wystarczającą ilość przycisków.
Działo, karabin. Jeżeli grasz na klawiaturze, masz chyba najlepsze możliwe ustawienia. Przeładowanie broni. Zostawiłbym tak jak jest, chyba że masz lepszy pomysł. Zmiana typu amunicji do armaty. Trzeba zmienić. Regulacja celownika w pionie, czyli regulacja odległości strzału. Koniecznie zmienić. Jest to podstawowa rzecz, którą będziemy robić przed strzałem i trzeba to zrobić szybko. Regulacja celownika w poziomie. Służy do odkładania poprawki na ruch tylko w czołgach radzieckich. Zmienić. W zakładce sterowanie głową pilota. Przybliżenie i oddalenie widoku. Można zmienić. Przesuń głowę pilota. Można zostawić tak jak jest, ale trzeba zapamiętać te przyciski. Jeżeli nie korzystamy z tracka IR, bo spora część domyślnych ustawień ogranicza nam widok przez peryskopy. W zakładce sterowania bronią konfigurujemy lornetkę. Pozwala wypatrzeć wrogów z większej odległości. Te zmiany umożliwią nam już komfortową grę. Jeżeli coś pominąłem, bo trochę tego było, dajcie znać, dopiszę sprostowanie lub jeżeli to ułatwi Wam przejście przez konfigurację, zrobię ściągę z własną propozycją ustawień klawiatury. Sprawdźmy zatem, czy taki diabeł straszny w praktyce i przetestujmy to podczas szybkiej misji. Zaczynamy od uruchomienia silnika, zmiana pozycji na dowódcę i otwieramy właz, by lepiej widzieć okolice. Potem kierujemy pojazdem, by dojechać w miejsce docelowe. Teraz możemy zredukować bieg, by zwolnić przed zakrętem, a później zatrzymać czołg. Czas poszukać przeciwników, więc wyciągamy lornetkę. Widzimy kolumnę T-34 prowadzoną przez samochód pancerny. Czas się schować.
i przesiąść na stanowisko celowniczego, by przygotować czołg do walki. Przejmujemy kontrolę, włączając napęd wieży i patrzymy przez celownik. Boty w Tank Crew są wyjątkowo głupie, ale do treningu oceny odległości i trenowania poprawek na ruch w sam raz. Atak na konwój zaczniemy od samochodu pancernego, więc zmieniamy pocisk na odłamkowo burzący. Następne cele będziemy niszczyć pociskami przeciwpancernymi. Robimy to w zasadzie tylko dlatego, że jest to nasza misja treningowa. W realnej walce eliminujemy cele od tych, które stanowią dla nas największe zagrożenie. W tym przypadku mierzymy odległość od T-34, bo znamy jego długość i zakładamy, że samochód pancerny będzie w podobnej odległości od nas. Wychodzi nam około 750 metrów. Dodajemy poprawkę na wysokość celu i ustawiamy odległość na 900 metrów. Teraz oddajemy poprawkę na ruch i mamy go z głowy. Zmieniamy amunicję na przeciwpancerną. Czołg zwalnia, by ominąć wrak samochodu pancernego, więc zmniejszamy poprawkę. I Iwan pokazuje nam, że da się wysiąść z T-34 przez peryskop. Ale póki co nie uprzedzajmy faktów. Nie skupiajmy się na strzelaniu. Przyjdzie na to czas i to już niedługo. W następnym odcinku zajmiemy się omówieniem podstawowych typów amunicji i eliminacji wrogich czołgów. Dowiemy się, w jakiej kolejności dobierać cele i jakiej użyć amunicji. W kolejnych zaś planuję omówić celowniki, tak dla strony rosyjskiej, jak i niemieckiej. Wtedy to nauczymy się za pomocą celownika zmierzyć odległość do celu. Nauczymy się, jakie poprawki nanieść na odległość, ruch celu, a jakie gdy chybimy. Jeżeli w dzisiejszym odcinku nie wytłumaczyłem czegoś wystarczająco zrozumiale, dajcie znać. Chętnie wytłumaczę w komentarzach.
Dziękuję, że byliście ze mną i do zobaczenia w następnym odcinku.